Witam Państwa. W dzisiejszym tutorialu chciałbym omówić sposoby wyświetlania Państwa rysunków na monitorze w programie AutoCAD. Abyśmy mogli wykonać te wszystkie nasze działania związane z zoomowaniem oraz przesuwaniem naszego rysunku, czy też jego wyświetlania, wykonałem już wcześniej taki właśnie prosty projekcik, prosty rysunek, na którym będziemy pracować. Powiedzmy, że jest to jakiś prosty wałek. Domyślnie z prawej strony znajdziemy właśnie pasek nawigacji. Aby go włączyć, wystarczy wpisać polecenie pasek nav i kliknąć Enter. I teraz za pomocą strzałek możemy wybrać odpowiednią opcję i kliknąć Enter. Ja jeszcze raz wykonam włączenie paska nawigacji i już znajduje się on właśnie tutaj z prawej strony. Przechodzimy teraz do poleceń. Pierwszym z nich jest nowy fragment, za pomocą którego będziemy mogli przesuwać nasz rysunek bez zmiany jego skali. Wybieramy tą opcję, przyciskamy lewy przycisk myszy i już możemy przesuwać nasz rysunek. Taki sam efekt uzyskamy poprzez kliknięcie i przytrzymanie środkowego przycisku myszy bądź kółka. Będziemy mogli dokładnie tak samo przesuwać nasz rysunek. Przechodzimy teraz do poleceń związanych z zoomowaniem. Rozwijmy sobie teraz to menu właśnie z naszego paska nawigacji. I tutaj mamy cały szereg możliwości związanych z zoomowaniem. Możemy też ustalić, która opcja ma być właśnie w tym momencie wyświetlana na naszym przycisku. Wybieramy teraz właśnie zoom zakres, pierwszą opcję, jest to ta ikonka, klikamy na nią i zauważamy, że wyświetlanie jest teraz zgodne z najdłuższym obiektem, czyli z linią osiową na naszym rysunku. Tą samą operację wykonamy, jeżeli dwukrotnie naciśniemy na kółko naszej myszy, czyli na środkowy jej przycisk. Operację zoom zakres możemy również przeprowadzić bezpośrednio wpisując odpowiednie polecenia. Wpisujemy Z jak zoom, klikamy Enter i teraz znajdujemy odpowiednią opcję, czyli zakres. Dlatego wpisujemy następnie Z i klikamy Enter. Otrzymaliśmy taki sam efekt jak we wcześniejszych operacjach. Oczywiście możemy wykonać zoomowanie za pomocą okna. Rozwijmy sobie to menu z paska nawigacji, wybierzmy zoom okno. Wybieramy przeciwległe narożniki i teraz możemy już zoomować dokładnie te miejsca, na których chcemy się konkretnie skupić. Podobnie w tym przypadku z klawiatury możemy pisać Z, następnie O jak okno, kliknąć Enter i wybrać interesujący nas obszar.
Następną ciekawą opcją, jaką znajdziemy w pasku nawigacji, tutaj w tym rozwijanym menu, jest zoom poprzedni. Wybierzmy teraz sobie tą opcję, klikamy na nią właśnie w tym menu rozwijanym, w tym miejscu i teraz możemy wracać do poprzednich ustawień zoomowania, które wykonaliśmy kilka chwil temu. Inną ciekawą operacją jest zoomowanie na konkretnych obiektach. W tym celu wpisujemy z klawiatury polecenie Z, klikamy Enter i teraz wybieramy obiekt, czyli wpisujemy literę B i klikamy Enter. Możemy teraz wybrać konkretne obiekty, na których mamy ochotę zoomować nasz widok. Wybieramy na przykład te dwie linie, klikamy Enter i już obszar ten został odpowiednio zmieniony, a widok zoomowany. Na koniec jeszcze pokażę, jak wykonać maksymalne oddalenie. Wpisujemy polecenie Z, następnie wybieramy opcję Wszystko, czyli wpisujemy literę W i klikamy Enter. W tym momencie widok został maksymalnie oddalony. Ja dzisiaj dziękuję Państwu za uwagę. Oczywiście zapraszam na stronę techtutor.pl, zapraszam na fanpage na Facebooku oraz do subskrypcji tego kanału. Dziękuję.